Mamy kolejną paczkę, widzowie. No dobrze, no to to jest paczka, w której jest coś, co już wiecie po tytule. I to jest Bloody A70, myszka podobno najlepsza do Bedwarsów, więc dzisiaj to przetestujemy, więc zaczynamy odcinek. I oto ten odcinek jest sponsorowany przez mój portfel. <laughs> No dobrze, no to tutaj mamy z samej już folii. No dobra, no to mamy nasze Bloody A70, a tutaj możemy sobie po prostu otworzyć tą myszkę, jak możecie o tutaj zobaczyć. Naprawdę bardzo fajny designik. No i same opakowanie jest bardzo ciekawe, że można tak po prostu otworzyć to. No ale jak na myszkę za stówę, no to i tak, no widać, że po standardzie, czyli materiał zapakowania i tak dalej. No ale nie ma co narzekać, naprawdę to jest przecież tylko na otworzenie, nie będziecie gdzieś tego trzymać na półce, co nie? Nie, no dobra, żałowałem tego, co powiedziałem, bo ja to postawię na półce. No ale dobra, bynajmniej wiecie, o co chodzi. No, myszki Bloody w ostatnim czasie bardzo są popularne, więc no jestem troszkę spóźniony z tym wszystkim, no bo już tyle odcinków na tym powstało, no ale ja i tak to nagram. I wow, podłączyliśmy ją. No dobra, czyli sama w sobie myszka. Jeżeli bym miał zgaszone światło, no to byście to lepiej widzieli. No ale aktualnie i tak to ma o wiele więcej LEDów niż Glorious Model O Wireless. To jest Matte White, też o tym oczywiście zrobiłem odcinek, więc oczywiście wpadajcie. I to jest myszka za 100 zł, no 116 zł, no bo zamawiałem z Media Expert, bo wszędzie innej była tego nie wycofana, tylko po prostu była droższa, okej, no weszłem na ceneo.pl i tam wyszukałem po najmniejszej cenie. No i dobra, co do samej myszki, patrzyłem na jakieś tam, na Media Expert, na x-komie, jakieś takie, jakieś opinie. Te komentarze jak na razie się mylą, bo w codziennej pracy myszka nie zachowuje się najgorzej. Może po prostu ludzie mają bardzo malutkie ręce albo zbyt duże i po prostu im to wadzi, ale u mnie, jak na przykład jeżeli tak normalnie bym miał sobie grać, to jak dla mnie wszystko jest git. No i dobrze. No i teraz co? Mamy tutaj już ją z unboxing cały zrobiony, tak sobie popatrzymy na nią, no to też jest. Tutaj nie wiem, czy to są tego takie naklejki, czy to tak całkiem jest. Dobra, czyli to jest tak cały czas. No dobrze. Teraz tylko nie wiem, czy jakiś software mam zainstalować do tej myszki. No bo jak pamiętam, jeden gościu mówił, że ona jest aktualnie, no już po prostu fabrycznie na 1 milisekundę opóźnienia ustawione, czyli bardzo dobrze, bo na Gloriousie mam 0 milisekund, że po prostu jest, no, że mogę robić double clicka i tak dalej, a na 1 milisekundzie też się oczywiście dało na zwykłych Gloriousach, przecież tych nie wireless, są minimalnie 4 milisekundy i tam normalnie da się grać, więc no Myślę, że teraz sobie wejdziemy do gierki i przetestujemy tą myszkę. No dobrze, no to dzisiaj sobie zagramy na Coxcrafcie, no bo na Mineplayu dostałem bana, bo robiłem bolt clicka w graczy podczas wchodzenia do lobby. No to dzisiaj musimy zagrać na tym Coxcrafcie. No to teraz sprawdźmy test CPS-ów. Wow! Jeżeli mogliście zobaczyć, myszka jest bardzo wygodna. Zrobiłem 20 CPS-ów raz. Sama w sobie myszka. <laughs> Myślałem, że za stówę dostanę jakieś totalne badziewie, a jak teraz po prostu patrzę, to jak Gloriousa na chwilkę odkładam na bok oczywiście. Nie będę na co dzień używać tego Blodiego, no bo oczywiście Glorious jest o wiele wygodniejszy do grania. Znaczy nie do grania, do codziennego użytku. No, ale naprawdę ta myszka mnie strasznie zaskoczyła. No ale patrzcie, jaką motkę zrobiłem. Znaczy, nie zrobiłem, tylko kupiłem sobie. Widzicie? Ja tańczę, widzowie. Ej, wow, no robimy zazwyczaj po te 17-20 CPS-ów, to jest wow. Zakochałem się w tej myszce, nie? No jedyne co, że ten kabel jest, nie? Gdyby był Bloody A70 wireless, to ja bym, nie wiem, wydał na nią fortunę. Jeszcze ASMR zapewne wpadnie z tej myszki na kanał, nie? No bo to, co robi ta myszka, no to jest przepiękność, no co mam powiedzieć. Sprawdzimy ją teraz tak normalnie w gierce i zobaczymy, czy naprawdę jest taka dobra. Pewno będę musiał sobie zwiększyć DPI w tej myszce. Nie! <laughs> Jest!
Yugonaichi.
Dobra, tylko żeby teraz z tym nie spaść, kupimy sobie opsa. Tak. No ale dobra, jestem słaby w tą gierkę, co wy ode mnie chcecie? Mi się bardzo wygodnie gra na tej myszce. Tak myślałem. Kolego, nie spami się fireballami, bo to jest w kolebkę nieładnie. <gasps> Tu był!
No to był kompletny stres. No dobra, no to jeżeli mamy już test PvP, naprawdę bardzo dobrze, tylko po prostu kompletnie spanikowałem, bo gościa nie widziałem. Jeszcze nie byłem do końca chyba wyleczony, nie wiem. No ale dobra, no to jeżeli teraz już przetestowaliśmy sobie PvP, no to teraz przetestujemy sobie Bridge. Oczywiście nie chodzi o The Bridge'a, czyli tryb, na którym się zazwyczaj gra. Będzie to bridge'owanie. Będziemy próbować Grizzly, bo innego nie potrafię. A! Jest! Woo! Udało nam się, widzowie! Wow! Woo! Dobra, nie wiem po co taka ekscytacja, to było po prostu do bridge'owanie się. No to tak, sama w sobie mysz naprawdę mnie zaskoczyła i pod względem grania to jest lepsze. Glorious Model O czy Bloody A70. Wygrywa Bloody A70, naprawdę. Ta myszka kompletnie mnie zaskoczyła pod względem klikania, swobody i tak dalej. Czego bym nie polecał w tej myszce? Do codziennego użytkowania. Myszka jest trochę ciężka, no bo oczywiście ja jestem na Gloriousie Model O, więc no to jest akurat prawdopodobne, że ona jest po prostu cięższa od tego, bo jestem nieprzyzwyczajony. No ale dla takiego normalnego użytkownika bym bardzo polecał nawet do użytkowania codziennego. Następna rzecz, sama opcja drag clickingu na prawym i na lewym. Jest bardzo proste niż na innych myszkach, gdzie potrzebujecie jakichś grip tape'ów czy czegoś innego. Naprawdę tutaj jest to bardzo łatwe i bardzo fajne. Potem mamy jeszcze sam wygląd. Myszka za 100 zł, no praktycznie każda tak wygląda, bo oczywiście LEDy i wszystko, ale to jest coś innego. To jest myszka, która naprawdę za swoją cenę jest warta zakupu, więc naprawdę bardzo polecam ją zakupić. Ja byłem Pumer, wy byliście bardzo fajną widownią, bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!